Okej, dziewczyny, naprawdę muszę Wam to powiedzieć, bo dostaję dosłownie tony wiadomości w stylu: prześlij mi proszę rolkę z tym ćwiczeniem. I wiecie co, gdybym ja każdej z Was miała taką rolkę odszukać, to serio potrzebowałabym drugiego życia, bo tych moich rolek jest już ponad dwa tysiące. I to trochę tak jak szukanie igły w stogu siana. Dlatego please, zapisujcie swoje ulubione rolki. Jeśli coś działa, jeśli czujesz, że po danym masażu Twoja twarz się zmienia, kliknij wtedy zapisz, dodaj do folderu i na przykład nazwij ją moja ulubiona rutyna. Bo potem, kiedy najbardziej jej potrzebujesz, nie będziesz już scrollować w panice tysiąca różnych filmów. I druga rzecz, również bardzo ważna, pamiętaj, że rolki to tylko fragmenty. Takie jakby wycięte elementy z większego procesu. To tak jakbyś obejrzała jedno ćwiczenie z jakiegoś treningu i myślała, że masz cały gotowy plan. A prawdziwe efekty dzieją się dopiero wtedy, kiedy wszystko jest ułożone w konkretną i bezpieczną rutynę. I właśnie po to stworzyłam moje kursy, żebyś nie domyślała się co, kiedy i w jakiej kolejności robić. Tam masz cały proces rozpisany dzień po dniu z technikami, które naprawdę działają, tylko tyle, że razem. Więc oczywiście zapisuj to, co kochasz, ale jeżeli chcesz prawdziwych efektów, które zostają na długo, to oczywiście skorzystaj z moich kursów, bo tam dzieje się prawdziwa, głęboka praca.